Alleluja, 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 alleluja. Jezus Chrystus pierworodnym spośród umarłych, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Był już koło godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry, sprawiedliwy, imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły, skoro świt, do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu został odsunięty. A skoro weszły, nie znalazły ciała Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły się ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego pośród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie. Chwała.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją pojmie z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni, dobrym będziemy utwierdzeni.
Moi drodzy, jakże pasuje dzisiejsza Ewangelia do dzisiejszego święta. W ostatnim zdaniu Ewangelii słyszymy, jak Jezus powiedzieli do Niego: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma Go tutaj, zmartwychwstał. Zmartwychwstał, jak zapowiedział. Te słowa słyszymy często na kartach Ewangelii. Zbóżcie tę świątynię, a w 3 dniach ja ją odbuduję. Ja po 3 dniach zmartwychwstanę. Zastanawiali się ludzie nad tym. Nawet apostołowie często pytali Jezusa, kiedy byli codziennie z Nim: Panie, czy to naprawdę Ty? Czy to Ty jesteś tym, który miał przyjść? Wątpliwości. A ja po 3 dniach zmartwychwstanę. A co dopiero mieli powiedzieć ludzie, którzy nie chodzili z Jezusem? Widzieli Go może 2 razy w życiu, może tylko słyszeli. Dlatego te wątpliwości były. Jak to zmartwychwstanie? Przecież wszyscy zmartwychwstaniemy, jak to powiedziała Marta do Jezusa, kiedy powiedział, że brat twój zmartwychwstanie. Panie, wszyscy zmartwychwstaniemy. Ale nie mogli dowierzać, że to się stanie za chwilę. Że to, co Jezus mówi, będzie uobecnieniem w ich życiu. Albo kiedy powiedział, zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach odbuduję. Pewno też może się pukali w głowę. Powiedzieli, że ta świątynia była budowana kilkanaście lat. A tu nagle ktoś mówi, w ciągu 3 dni ją odbuduję. Te, moi drodzy, słowa dla ludzi były jakieś takie nieznane, niemożliwe do zrealizowania. Zbóżcie tę świątynię, a ja ją odbuduję. Dziś, moi drodzy, wspominamy wszystkich naszych bliskich zmarłych, tych, którzy odeszli dawno, niedawno, tych, którzy odeszli może dziś, może wczoraj. Wspominamy ich, modlimy się za nich, prosimy Boga, aby przyjął ich do wiecznej światłości. Ta nasza modlitwa to jest właśnie taka intensywniejsza dziś, jutro, wczoraj, przedwczoraj, przez najbliższe dni, tak jak ogłaszałem, do 8 listopada ten można zyskać odpust zupełnych dla naszych bliskich zmarłych. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał.
Tak było z Jezusem, tak będzie kiedyś i z nami. Nie ma, zmartwychwstał. Był, nie ma, ale jest. Jest pośród nas żywych. Jest Jezus, jest ten, który odszedł, ale przyszedł do nas z powrotem, niewidzialny, ale jest. Chciejmy, moi drodzy, aby to nasze rozważanie, szczególnie teraz, takie na pograniczu życia, śmierci, było jednak tą ufnością, że Chrystus zmartwychwstał i że my też kiedyś zmartwychwstaniemy. Amen.